Cześć, z tej strony Krzysiek z kanału Budget Airsoft Team. Dzisiaj witam Was w moim studiu nagraniowym, a porozmawiamy w nim o używanych replikach A S G, a dokładnie o tym, dlaczego warto się tym teraz zainteresować, gdzie zamieszczać ogłoszenia kupna i sprzedaży, jaka cena to dobra cena oraz podam Wam parę porad dla kupujących oraz dla sprzedających. A na samym końcu będzie parę rad dla początkujących w tym temacie. Dlatego obejrzyj materiał do końca, zostaw pod nim swój komentarz, powiedz mi, czy Ci się podobał ten odcinek, czy może masz jakieś własne spojrzenie na ten temat. A teraz zapraszam! Po pierwsze, za nami są święta Bożego Narodzenia. Wiele z nas dostało ciekawe prezenty lub może te nietrafione. Przez to, jeżeli mamy dobry prezent, będziemy się chcieli pozbyć starego sprzętu, więc gdzie wystawiamy go i chcemy go spieniężyć. Jeżeli to dla nas nietrafiony prezent i nie mamy paragonu, nie możemy zwrócić go do sklepu. Dlatego też będziemy chcieli go spieniężyć. Drugi powód jest taki, że zbliża się wiosna, wiosenne porządki. Wielu z nas nasze drugie połówki zmuszą do tego, żeby przejrzeć nasze szafy, nasze kufry, gdziekolwiek trzymacie wasz sprzęt i przejrzeć, czy jeszcze potrzebujecie tego, czy nie, i może dzięki temu ciekawe perełki wlecą na rynek. Podsumowując ten krótki punkt, jeżeli będziemy dobrze szukać, możemy trafić na nowy sprzęt w dobrych cenach, zadbany, używany sprzęt, który posłuży do, równie dobrze nam oraz jakieś unikalne perełki wyciągnięte z szafy. Po tym, jak w zeszłym roku O L X zakazał sprzedaży replik na swoim portalu, w sieci zaroiło się od pytań, gdzie kupić, gdzie sprzedać replikę szpej. Otóż spieszę Wam tutaj z odpowiedzią. Wszystkie linki będą w opisie filmu. Więc tak, po pierwsze, w dalszym ciągu będzie to O L X. Na O L X-ie mamy taką zasad-, zaletę, że mamy tanią dostawę oraz bezpieczeństwo zakupów. Z tym, że na O L X nie znajdziemy już replik, ale za to tonę szpeju i części, więc warto tam zaglądać. Drugim punktem jest portal Vinted. Tam można znaleźć naprawdę w fajnej cenie oraz zamieścić też z tanią dostawą i bezpieczeństwem zakupów ubrania takie jak mundury czy elementy oporządzenia jak kamizelki, buty, ładownice czy inne duperelki, które mogą podlecieć pod kategorię akcesoria. Punkt trzeci jest to port-, strona W M A S G. Tam to jest głównie portal, w którym możemy zamieścić ogłoszenie kupna lub sprzedaży lub wykonania usługi i tego tam jest naprawdę dużo. To jest portal skierowany głównie do starszych graczy, więc jest tam dużo ciekawych, ale naprawdę ciekawych przedmiotów. Kolejnym punktem są grupy na Facebooku. Wśród nich możemy wymienić takie coś jak Giełda Militarna, Giełda A S G, Ważymy repliki i szpej, nasze zdjęcia e, naszych zabawek i szpeju. Te grupy mają to do siebie, że operują dość ciekawym słownictwem, żeby uniknąć wykrycia przez boty Facebooka. Dlatego jeżeli chcemy coś sprzedać, to mówimy: zważyłem swoją zabawkę. Jeżeli chcemy coś kupić natomiast, mówimy: chętnie na swoją wagę wrzucę zabawkę tego typu. I w ten sposób w gramach podajemy cenę. jeden gram, jedna złotówka, jeden kilogram, tysiąc złotych. Proste. Pchle targi. Największa zaletą pchlich targów, że idziesz na miejsce i dostajesz od razu w rękę to, co zamierzasz kupić lub sprzedajesz. Mamy bezpośredni kontakt z kupującym, sprzedającym. A dlaczego to jest ważne? Wytłumaczę już w kolejnych punktach. Kiedy zamieszczamy ogłoszenie i chcemy spieniężyć dany przedmiot, musimy ustalić jego cenę. Teraz pomogę Wam ustalić, jaka cena to jest dobra cena, zarówno dla sprzedającego, jak i dla kupującego. Dla sprzedających najważniejszym jest to, żeby pozbyć się sentymentu. Sprzedajemy przedmiot, a sentyment często w tym nam przeszkadza i powoduje sztuczne zawyżanie w naszych oczach wartości danego przedmiotu. Przez co możemy mieć mniejszy kontakt od strony kupujących oraz mniejszą szansę, jak już się ktoś do nas odezwie, na ubicie targu. Ale jak wyceniać takie repliki? Opowiem tu ze swojego doświadczenia, jak ja to robię i jeżeli jak ja szukam ofert, to też mniej więcej jakim przedziałem cenowym się tutaj e, poruszam i patrzę, czy oceniam, czy ogłoszenie jest atrakcyjne, czy też nie. Za replikę stokową to jest cena wyjściowa około osiemdziesiąt procent. Mówię tutaj o używanym sprzęcie, który jest sprawny w stu procentach. Za każdy jakiś jego defekt odpowiednio potrącam dany procent od ceny. Dodatkowo, jeżeli sprzedajemy sprzęt, warto sobie określić widełki negocjacyjne. Negocjacje często podbijają też zainteresowanie od strony kupujących. Czyli powiedzmy, chcę sprzedać replikę za pięćset złotych. Moje widełki, które wystawiam, to są powiedzmy między sześćset a pięćset złotych. pięćset jest najmniej, wystawiam za sześćset. Prowadzę negocjacje, no i ktoś powie czterysta pięćdziesiąt, ja mówię, że nie, pięćset pięćdziesiąt. Spotykamy się po środku, pięć stówek, ja jestem zadowolony i kupujący zadowolony. Zapamiętajcie to. Sprzedaż przedmiotów customowych jest dość rzeczą problematyczną, ponieważ my jako użytkownicy często składamy sami nasze sprzęty, niekoniecznie w najlepszy sposób. I to jest ryzyko po stronie kupujących, którzy muszą podjąć, kupując ulepszaną replikę. Dlatego ja proponuję takie rozwiązanie, którego sam stosuję i mi się udało, żeby repliki w miarę możliwości, jeżeli przestajemy ich używać, wracać do stanu stokowego, magazynowego, a części ulepsz- do ulepszeń sprzedawać oddzielnie lub w pakiecie. Często takie ogłoszenia mają o wiele więcej osób zainteresowanych.
Oczywiście, jeżeli zdecydujemy się sprzedać replikę, która jest customowa, sugeruję analogicznie jak do normalnej repliki wystawić ją za więcej osiemdziesiąt procent wartości. Tu mówimy równie o replice, którą kupiliśmy oraz o częściach. Jeżeli oczywiście wszystko fajnie działa i rzeczywiście ta replika ma te osiągi i odpowiada tej cenie, czyli powiedzmy tych, ta specna Edge za półtora tysiąca po odpowiednim tuningu, doszczelnieniu, wymienieniu gumki, lufy czy nawet silnika powiedzmy, serio się nadaje i uważacie, że jest dobra, to jest to pretekst, żeby powiedzmy dodać kolejne tam parę procent więcej za to, że ta replika działa i seria jest złożona dobrze. Jeżeli mówimy o replice nowej, czyli powiedzmy nietrafiony prezent lub, lub replika wygrana w konkursie, to każda cena poniżej ceny sklepowej jest super. A jeżeli mamy do tego jeszcze papiery, typu jakiś paragon, który mógłby nam potwierdzić gwarancję, że w razie uszkodzenia w ciągu roku możemy ją oddać do sklepu i mieć wymienioną na nową lub darmowy serwis, to moim zdaniem super. Naprawdę każda złotówka mniej od ceny sklepowej to już jest dobra cena. Przechodząc do transakcji, warto pamiętać o rzeczach, których będę mówił w następnym punkcie. Dobra rada dla wszystkich, zarówno kupujących, jak i sprzedających. Szanuj czas innych. Jeżeli nie jesteśmy zainteresowani danym ogłoszeniem kupna lub sprzedaży, to po prostu nie odpowiadajmy na nim. Nie marnujmy sobie ani innym czasu. Dobrą poradą natomiast dla kupujących będzie to, żeby pamiętać przede wszystkim o wysokiej kulturze osobistej. Bądź zawsze kulturalny, nawet kiedy sprzedający nie chce zejść z ceny. Zadawaj dużo pytań. Pytania tego typu, czy na przykład z daną repliką akumulator i magazynek są w zestawie, czy z daną kamizelką akcesoria na zdjęciu, czyli ładownice też są w zestawie. Takie pytania pozwalają na samym wstępie ocenić, czy cena za dany przedmiot jest atrakcyjna. Dopytuj się o konkretne modele i producentów. Ważne jest to e, dlatego, że producenci cały czas ulepszają swoje produkty i dla przykładu stara Gieta od nowej Giety różni się tym, że nowa ma system szybkiej wymiany sprężyny, co aktualnie w replikach jest naprawdę super, szczególnie gdy jesteś początkującym graczem. Taka szybka wymiana sprężyny pozwala szybko zmienić replikę z C Q B na las oraz później, gdy będziesz bardziej zaawansowanym graczem, znacznie ułatwia rozbieranie gearboxa. Poproś o dodatkowe zdjęcia sprzedającego, o filmik, żeby pokazał na nim, czy replika nie ma jakichś luzów, czy się nie rozlatuje, żeby zdjęcia ukazywały najczęściej zużywające się elementy repliki, czy coś jest ułamane. Na filmiku, czy wszystko dobrze działa, czy replika ładnie strzela, czy silnik chodzi płynnie. To są takie małe szczegóły, ale pozwalają Ci uniknąć później wtopy przy zakupie. I jeszcze raz, pamiętaj o dobrych manierach.
Dobry kontakt ze sprzedającym pozwoli Ci wynegocjować lepszą cenę. Dodatkowo też pamiętaj, że po drugiej stronie to jest osoba, której to jest przedmiot, która jest właścicielem tego przedmiotu i jest być może do niego przywiązana. Dlatego będzie też mu miło, jeżeli docenisz to, tą jego ofertę. Publikuj ładne, schludne i kompletne ogłoszenie. Takie kompletne ogłoszenie powinno zawierać parę zdjęć, dokładny opis to, czego sprzedajesz, czyli produkt, nazwa producenta, model, ewentualnie co wchodzi w skład zestawu oraz jasno powinny być określone warunki dokonania transakcji, czyli jaka cena Cię interesuje, sposób dostawy, czy jest to może odbiór osobisty, jeżeli odbiór osobisty, to z jakiego miejsca jesteś. Takie konkretne warunki dokonania transakcji również zachęcają potencjalnych kupujących. Bądź uprzejmy. Kupujący zadaje dużo pytań, to nic nie szkodzi. Bardzo dobrze. Ta osoba chce się upewnić, że Twój przedmiot będzie spełniał jej wymagania. Odpowiadaj cierpliwie i udostępniaj zdjęcia. Im więcej włożysz serca w daną rozmowę z potencjalnym kupującym, tym większa szansa, że dany przedmiot sprzedasz. Jeżeli kupujący rozmyślił się po trzech dniach prowadzenia rozmów, pytania się, nic nie szkodzi. Może wróci za tydzień, bo nie znajdzie lepszej oferty i przystanie akurat na Twoją. Więc pamiętaj, w handlu liczą się przede wszystkim dobre relacje między kupującym a sprzedającym. Cała reszta schodzi na drugi plan. Teraz pochwalę się przed Wami, co udało mi się sprzedać na rynku wtórnym A S G. Posłużę się do tego krótką listą. Na początek A G M M B zero zero trzy, kultowa replika w moim ładnym malowaniu. Mogliście zobaczyć parę filmów na moim kanale z jej udziałem. Sprzedałem ją za siedemdziesiąt złotych w komplecie z dwoma magazynkami i własnoręcznie wykonaną kaburą. Dalej był to J G Bar, G trzydzieści sześć, I C S B L E, Chestrik Commando, kamizelka O L V, S T dwadzieścia trzy. Oraz, co najciekawsze, i to też warto zapamiętać, udało mi się sprzedać kupę dla mnie śmieci, takie jak stokowe lufy, fragmenty części po ulepszeniach, ewentualnie jakieś nietrafione ulepszenia. To, co dla nas jest śmieciem, w naszym hobby, dla niektórych freaków A S G jest prawdziwym skarbem, więc można sprzedać taką lufę za pięć dziesięć złotych, e, jakiś komplet zębatek za pięć dziesięć złotych i zawsze jesteśmy po paru takich transakcjach o paczkę kulek do przodu. Natomiast co kupiłem? Tu się robi ciekawie. Na początek może dwie nudniejsze pozycje, ale dla mnie bardzo przydatne. Pierwsza rzecz, kupiłem taki oto ładny mapnik.
Miałem go przywier-, przytwierdzić do swojej kamizelki, którą własnoręcznie wykonałem. Niestety zrobiłem ją trochę za małą i poza ładownicami niestety mapnik już mi blokuje wyjście magazynków, więc jeżeli latam z samą repliką, używam często go jako takiego admin poucha na pasek. Chowam tutaj klucze, dokumenty, telefon. Kupiłem go za jakieś dwadzieścia złotych, była to dobra cena, oszczędziłem chyba wtedy jakieś osiem złotych, bo podobne były za około dwadzieścia osiem. Druga rzecz. Torba zrzutowa w kolorze olive. Jak dobrze wiecie, biegam w kamuflażu W Z. Ta torba była mi bardzo potrzebna, bo dzięki temu nie muszę znowu ładować pustego magazynka do ładownicy, tylko sobie ją kulturalnie zrzucam. Tą torbę kupiłem za jakieś chyba piętnaście złotych, nie ma na sobie większych śladów używania, trochę tu była na bokach przetarta, ale jest w stu procentach sprawna, więc moim zdaniem znowu super zakup. Kolejna rzecz, której jestem mega dumny i to są chyba moje najlepsze zakupy obok munduru repliki, które mi się udało w pierwszej kolejności. Jak jechałem na Madbola, kupiłem tutaj dwie takie ładne ładownice pistoletowe, które się super trzymają. Kupiłem je za dwadzieścia złotych sztuka. To była mniej więcej około połowa ceny sklepowej. Są one dość mocno styrane, ale na moje potrzeby sprawują się idealnie. Dalej kupiłem znowu dwie takie szybkie ładownice na magazynki M cztery. Kupiłem je za osiemnaście złotych sztuka. W sklepie były po około trzydzieści sześć czterdzieści złotych za sztukę, nawet na AliExpressie. A po prostu S-Magi i Battle Axy siedzą w nich tak ciasno, po prostu bajka. Kolejną rzeczą, którą udało mi się kupić na rynku wtórnym za dwie stówki akurat, to cena dość normalna, nie powiem, że to była jakaś promocja, był najnowszy mundur polskiego wojska, W Z. Tutaj fajnie ze stójką. Komplet był, e, no minus to są akurat guziki, komplet składał się z bluzy mundurowej letniej, spodni letnich, do tego w środku są piankowe nałokietniki, nakolanniki i w gratisie dostałem jeszcze dwie pary skarpet. Rzeczą, z której jestem też bardzo dumny, udało mi się to więcej w połowie roku zakupić, potem leżało przez dwa miesiące u mnie w szafie, zanim to się wziąłem, ale przesmarowaliśmy, dodrukowaliśmy front ze Staszkiem i oto jest to. Specna Arms Edge zero jeden. Kupiłem ją podobno po małym przebiegu za sześćset złotych w komplecie z ładowarką Electro River oraz dużym pakietem Lipo siedem cztery, stalkerem, jakąś resztką kulek i innymi śmieciami.
E, moim zdaniem cena dość spoko, tym bardziej, że zewnętrznie replika jedynie tutaj przy kole była lekko odrapana, cała reszta sprawowała się super, w środku niestety trochę gorzej. Cały gearbox był mega suchy, przez co nawet e, uszczelka na tłoku nie trzymała szczelności i dmuchało to zero przecinek sześć joula na kulkach zero dwadzieścia pięć. Dodatkowo lufa w środku była cała obita, gumka hopa była zmasakrowana, więc dodatkowa e, moja inwestycja to było polerowanie lufy, sam je wykonałem oraz zakupienie tutaj mister Hopa. Aktualnie replika po dopieszczeniu przez Staszka dmucha mi idealnie jeden przecinek jeden joula na dwudziestkach piątkach z M dziewięćdziesiąt Guardera. Będę jeszcze ją próbował docelowo na długie dystanse. Na zakończenie parę porad dla osób początkujących w tym temacie. Jeżeli jesteś początkującym graczem, całe oprzyrządzenie takie jak e, kamizelki, e, stalkery, hełmy czy umundurowanie kupuj na rynku wtórnym. Możesz tam naprawdę wyczaić super okazję i na samym początku nie przepłacisz. Również jeżeli szukasz swojej pierwszej repliki i masz już osoby, które siedzą w tym sporcie, w tym hobby, podopytaj się, czy mogłyby z Tobą taką transakcję dokonać i kupić sobie replikę G trzydzieści sześć lub Cymkę dwadzieścia osiem. Takie repliki chodzą po około trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych sztuka. Mówię tu o sprawnych egzemplarzach używanych. Jeżeli ich zaletą jest taka, że strzelają przyzwoicie, a jeżeli będziesz o nie dbał i zdecydujesz się kupić sobie lepszą replikę, to prawdopodobnie po roku sprzedasz je za taką samą kwotę. I ostatnia taka wskazówka. Jeżeli kupujesz dla siebie replikę, ale nie jest, yy, i później będziesz ją sprzedać chciał, to zwróć uwagę na jedną rzecz. Repliki z rodziny A R piętnaście tanieją wolniej niż repliki, e, wzorowane na innych, e, broniach palnych. Dla przykładu, e, M cztery po używane chodzą to jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ceny zazwyczaj w dobrym stanie, gdzie już kałaszki od siedemdziesięciu procent w dół. Po prostu aktualnie w Polsce jest, e, większa ilość zwolenników, którzy ci powiem na strzelankach replik typu właśnie A R piętnaście M cztery niż, e, innych rodzajów. Warto mieć to gdzieś z tyłu głowy, e, wystawiając takie ogłoszenie. To już koniec. Jeżeli Ci się podobał odcinek, proszę zostaw tutaj reakcję pod tym filmem w formie komentarza. Zapraszam również do dyskusji, jakie są Wasze pomysły na, e, sprzedaż, zakup replik używanych. Chętnie do takiej dyskusji dołączę. Z mojej strony to już wszystko. Wielkie dzięki, cześć, trzymajcie.